W tym zadaniu podobno trójkąty A B O i C D O mają być do siebie podobne. My musimy to pokazać, że tak jest. To będzie dość proste. Po pierwsze zauważmy, że odcinek A B jest równoległy do odcinka C D. Tak jest, ponieważ żeby mógł istnieć trapez, to w trapezie muszą pojawić się co najmniej dwa boki równoległe do siebie. I takie boki wtedy nazywamy podstawami. I teraz jest takie twierdzenie, w którym jeżeli dwie proste równoległe do siebie przetniesz z trzecią prostą, to wzdłuż tej prostej będą powstawały takie szczególne, trój, ym, szczególne kąty. Kąty o równych miarach. To znaczy ten kąt będzie odpowiadał temu kątowi, ten kąt będzie odpowiadał temu kątowi. No i jeszcze dodatkowo tutaj mamy przy punkcie O tak zwany kąt wierzchołkowy. Kąty wierzchołkowe są zawsze tej samej miary. No i musimy teraz to opisać w odpowiedni sposób. Będziemy przymierzali się do skorzystania cechy podobieństw trójkątów typu kąt, kąt, kąt. Zacznijmy od mniejszego trójkąta, od kąta niebieskiego. Więc miara kąta C D O jest taka sama jak miara kąta A B O. Pokazałem, że ten kąt jest równy temu kątowi. Teraz pokażę, że ten kąt jest równy temu kątowi. No to zapiszmy, że D C O równa się B A O. No i na koniec pokażmy, że ten kąt jest taki sam jak ten kąt. Kąt C O D równa się kątowi A O B. Jeżeli znaleźliśmy trzy kąty o równych miarach, to możemy teraz już na koniec stwierdzić, że trójkąt C D O jest podobny do trójkąta A B O. I tutaj zadziałała cecha, tak jak już na początku wspomniałem, kąt, kąt, kąt.